Yo, z tej strony El Ambasadore, wy jesteście moimi zajebistymi widzami. Ja witam was w pierwszym odcinku naszego zajebistego let's playu z Max Payne 3. Tak, ze mną jest Radolf.
Żadni zabójcy.
Właśnie.
Siema.
Radolf, czyli prawdziwy zabójca, który nie grał w żadną część Maxa Payne'a. Ja też prawdziwy zabójca, nazywam się prawdziwym zabójcą, bo przeszedłem dwie pierwsze gry. Nie pamiętam, o co w nich chodziło <laughs> zupełnie.
To było dawno temu po prostu.
Minęło ile? 9 lat? 9 lat? Tak, bo ostatnia dwójka wyszła w 2003, teraz mamy 2012, koniec świata się zbliża, Max Payne 3 wyszedł.
Mhm. No. Ale to i tak lepiej niż Diablo.
No, to jest dobre, jest.
Jest dobrze.
Właśnie dlatego Max jest lepszy niż Diablo.
Właśnie.
<laughs> Kogo obchodzi Diablo? <laughs> Tak więc jesteśmy totalnymi hipsterami, będziemy grać w Maxa Payne'a. A będziemy grać na easy, ponieważ liczy się dobra zabawa. <laughs> A prawdę mówiąc, <laughs> tak.
Tak.
A prawdę mówiąc, już na swoim save'ie jestem pod koniec. Gram na medium i jest kilka wnerwiających momentów, ale o tym wszystkim będziemy mówić w trakcie. Radolf będzie tutaj dobrym, świeżym obserwatorem. Ja już zdążyłem się wczuć trochę w fabułę i klimat tej opowieści, która jest naprawdę na najwyższym poziomie.
Mhm.
A no i nie wiem, no chyba możemy powoli zaczynać, tylko jeszcze dodam, że przy okazji tego let's playu postanowiłem wprowadzić mały, delikatny game changer. A mianowicie, jak dobrze wiecie, Max Payne, albo nie wiecie, Max Payne jest alkoholikiem, tak. Jest uzależniony od narkotyków, nie od painkillerów, od środków na ból głowy, coś takiego, nie wiem, znieczulających.
Znaczy, on jest... No, coś takiego, no, od leków może, tak?
Tak, leki, jest lekomanem, jest alkoholikiem i jest lekomanem.
Znieczulenie, no właśnie. To jest fatalne połączenie. Już nie...
Najlepsze, jakie <laughs> może być.
<laughs>
Niestety nie mam dużej ilości leku przy sobie, ale za to mam sporą ilość alkoholu przy sobie i zasada jest bardzo prosta. Za każdym razem, kiedy Max pije na ekranie, ja piję
Razem z nim.
przed telewizorem. Podejrzewam, że te ostatnie odcinki nie będą <laughs> zbyt dobre. Podejrzewam, że nawet trzeci zacznie tracić zupełnie sens to, co mówię, i zacznę chodzić po ścianach. Ale no, będzie wszystko dobrze. Próbowałem się trochę zbliżyć do klimatu, w jakim Max Payne, jakby w jakim rozgrywa się historia Maxa trzeciego, czyli zmieniamy Nowy Jork, ciemny, na słoneczne São Paulo.
Mhm.
Ja z tej okazji mam Desperadosa, który chyba z nazwą ma wspólnego, jest bliżej językowi hiszpańskiemu i Meksykowi, tak? Jeśli dobrze, jeśli tak połączyć jakoś.
Chyba tak.
Bo ma tequilę, a nie wiem, chyba Brazylia nie słynie z tego, tylko to chyba Meksyk, więc no blisko, jak najbliżej się dało, jestem tutaj z jakimś alkoholem, nie wiem, co pije się.
Chyba tak. Ale tak klimatycznie to chyba podobnie jest, nie? Tak w sensie chodzi o pogodę, więc...
Tak, pogoda tak, jak najbardziej. Niestety nie mam szkockiej, jestem tylko biednym studentem, nie będę pił tego samego, co pije Max. No trudno, no. Zapamiętaliście, prosta zasada, więc nie zdziwcie się, jeśli odpalicie gdzieś siódmy odcinek po jakimś czasie i będzie bełkot mój.
Radolf tutaj będzie mnie trzymał i ewentualnie on przejmie pada, jeśli będzie aż tak <laughs> tragicznie. Okej, to jedziemy, jedziemy.
Zobaczymy.
This place is great, really comfortable. I'm just gonna get settled in. Time to move on, get on with my life. Yes, absolutely. No, like I said, it was a long time ago. Let it go. Seriously. Definitely more my style than Panama, or Hoboken, I guess. No, if I'm honest, I just got kind of bored of boozing. I mean, once in a while, but not all the time. You're right. It wasn't doing me any favors.
Twoje zdrowie, Max.
Maybe I'd lost my self-respect, but it's back. I'm excited. Really. I really needed a new start. I think you're right. I think I am gonna like it here. It certainly ain't New Jersey. It's my new life, just like you said. Listen, if you think I can still do a job, what have I got to lose? Apart from the weight. Very funny. Ha ha. Yes, that is a fake laugh, you jerk.
No, skończyło się, no. No.
Jaka bida.
To jest fajne w tym Maxie Payne, nie wiem czy... To znaczy pewnie zobaczymy to później, zobaczysz to później, doświadczysz tego później, że te przejścia są zupełnie płynne, że no, szybko przenosimy się w miejscu i w czasie, a to wszystko jest bardzo fajnie połączone.
So I guess I got what they wanted me to be. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in all the bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got.
To jest akurat już
It's not too often, Americans, but we
końcówka gry, tak naprawdę.
Aha.
understand capitalism.
To, co teraz widzimy tą scenę.
You buy yourself a product and you get what you pay for.
Oglądamy tą scenę.
And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know
Nieźle go zmasakrował.
No, no.
right from wrong.
Dużo się dzieje pod koniec, tak, jest dużo strzelania. <laughs> Już w pierwszym odcinku mówię, co dzieje się pod koniec, ale no, tak chcieli twórcy.
Here I was, about to execute some grotesque some dice angel of death.
Mhm.
Ale fajnie jest to zrobione, że w tym momencie nie wiesz, kim jest ta osoba,
But I think I'm incorrect. I was looking for
Mhm.
bo jest totalnie zmasakrowana i tak jest poprowadzona kamera, że nie widać tego za bardzo.
wrong poor young banging system.
I tutaj widzisz, i wracamy. Boom. I jesteśmy w pierwszym rozdziale.
Mhm.
São Paulo.
Zapały.
São Paulo. No.
I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before. I was working a protection detail of the kind
Na zdrowie. <laughs>
Nie wiem, jak Max to robi, ale nie wiem, jak wytrzymam do końca tego wszystkiego, ale dopiero zdążyliśmy obejrzeć intro, a ja już nie mam pół butelki, <laughs> więc naprawdę chyba wpadnę w jakąś chorobę alkoholową po tym, jak skończę ten let's play.
job like this. Going around So for now, of course, that was about to change. Hey.
No wiesz, on już lata praktyki, nie?
No.
Zaprawiony jest.
Scotch. I never mix my drinks.
Tak jak powiedziałem, Max czystą, szkocką tylko popija. Nic innego.
Mhm.
Tutaj będziemy mieli przez pierwsze kilka minut wprowadzenie, w jakim miejscu tak naprawdę znalazł się Max, ale podczas gry dowiemy się, w jaki sposób znalazł się w São Paulo.
They call it trickle-down economics.
Mhm.
No i to będzie bardzo ciekawe, myślę, że...
To be a charity thing. Drink and give money. I don't know.
Ogólnie fajnie wygląda Max, bo jak pamiętam go tam z jakichś screenów z pierwszej części, to był piękny i młody.
Better look my place is a nightmare.
No, teraz jest...
<laughs> A teraz widać jego pobrużdżoną mordę tak naprawdę zapitą.
Carry that.
No, jest bardzo ładnie się zestarzał, moim
Didn't do much
Aha.
zdaniem.
Ile on ma tutaj lat tak naprawdę?
Family protecting local celebrities and rich parasites with delusions of humanity.
A no nie wiem, coś około 40, myślę, że będzie miał. Może trochę więcej.
The kind of people who end up in glossy magazines or body bags hanging out their guns.
Ale całkiem. To później jeszcze będziemy jak doświadczać, że ten wiek wpływa na to, jak się porusza i bardzo jest fajna animacja.
Aha.
I don't know.
Fajnie jest animacja przygotowana. Z tego co wiem, aktor, który podkłada głos pod Maxa, też udzielił mu jakby swoich ruchów, swojej
Big end
Aha.
sylwetki. Po prostu była sesja motion capture, tak, i pan się poruszał. Niestety teraz nie pamiętam nazwiska.
Fucking
I wiesz, no, dlatego te ruchy tak są naturalne, zresztą zobaczymy później.
still dances like a fool.
Guess that's what a European education and a coke habit will do to you, smart boy alike.
Jest kilka dobrych żartów, Max jest ciągle w, nie wiem, w formie, jeśli chodzi o takie, nie wiem, ironiczne, sarkastyczne opisywanie
Mhm.
I was mostly working for Rodrigo Branco, a local businessman.
rzeczywistości. I ty pewnie nie jesteś wielkim fanem gier Rockstar, prawda?
Built things, did some charity, met his maniac.
Nie, tak umiarkowanym, tak?
No, to jest dobre słowo, tak.
Umiarkowany, <laughs> że chciałbyś tak, ale nie masz przyjemności.
<laughs> Umiarkowane.
One of the trophies of his long life, Fabiana.
Wiesz co, podobna scena jakby z przedstawieniem co ważniejszych osób w danym mieście
She was hot and wanted to dangerous. Some teens
Mhm.
była w Vice City, jeśli pamiętam.
trying to fight their way out of a cesspool. She'd married well and was now leisurely regretting her fortune.
Wiesz, to była jedna z pierwszych misji, gdzie wbijałeś na statek i zostałeś oprowadzony po całej imprezie. No to mamy też bardzo podobnie, bo
They got along as well as any
Mhm.
wiesz, no tutaj dowiadujemy się, dla kogo pracuje Max, czyli dla tego pana po lewej stronie.
Pauline and her airhead wife tend to get along. They mostly ignored each other. She spent a lot of time with her airhead younger brother, Marcello.
Jest bardzo bogaty.
He was a big-time guy, and her idea of a good time was an expensive suit,
To jest cała jego rodzina. Tam blondynka jest bardzo ładna, <laughs> to prawda, ale jest też jego żoną. To jest jego najmłodszy brat, a to jest, jeśli dobrze pamiętam,
between the ears. And the middle brother, Victor, had just walked in. He was a local politician, guy with somewhere been an oil slick on an iceberg, loud and toxic.
taki środkowy, znaczy pierwszy był ten wcześniej, później był ten, który pojawił się przed chwilą,
The rest of the crowd, I didn't know,
Aha.
a ten najstarszy, właśnie dla niego pracujemy.
but I could imagine the type people who know if they drink enough, they won't
Wow.
Wiesz, biznesmeni, São Paulo, te sprawy i tak dalej, więc
have to deal with the about their own fortune.
Mhm.
bogaci ludzie.
Suddenly, things turned real ugly. Felt like our hangout was about to dry up
A co powiesz o tym filtrze, który się co chwilę pojawia?
Szczerze trochę mnie drażni.
Mnie też denerwował na początku.
Bo jest, nie wiem, on mi trochę nie pasuje jakby do tej konwencji, tak? On mi się kojarzy bardziej z jakimiś te paski, które tak rozjeżdżają trochę ten obraz bardziej z jakimś science fiction, coś takiego. Nie wiem, to jest moje skojarzenie tak naprawdę.
Aha.
Bo te kolorowe filtry są całkiem spoko. Ale te rozjeżdżające się.
Things had gone from fine to fucked In about a second, and now
Paski są dziwne.
No i coś się wysrało na imprezie, nie wiadomo nagle skąd, ani po co, ani dlaczego.
two women.
Mhm.
A chodzi o te tak efekty, tak przychodzą, ale jest tego dużo i na początku trudno się
It wasn't my own safety I was concerned about.
Może to też właśnie z tego wynika, że tego, bo tak naprawdę całe intro
przyzwyczaić i...
Said I would protect her.
początkowe, tak? Tam, gdzie Max łaził potem w swoim mieszkaniu, tak dobrze?
Mhm.
Cały czas jakby to pojawiały się te... Nawet w trakcie będą, tak? Gry?
Tak, to znaczy nie w trakcie gameplayu, takiego jak teraz mamy.
Mhm.
No, ale czasami coś takiego się pojawi. Ale no w trakcie cutscene jak najbardziej, bo w sensie dla mnie to jest bardzo spoko opcja, bo tutaj wezmę sobie drugą broń.
Mhm.
Nie, nie.
Znaczy może po prostu powinno być trochę nie wiem, inaczej zrobione, po prostu jakoś, nie wiem, kojarzą mi się z czymś innym i może na razie dlatego mi nie pasują.
Mhm. Tutaj przeładuję, przygotuję się do akcji i jest Bullet Time, który wygląda bardzo spoko.
Mhm.
<laughs> Bardzo widowiskowo. A te paski mają sens tak naprawdę. Nie wiem, dlaczego on tak chodzi. Czasami po prostu... O, jeszcze jest jeden typ. Jeszcze ktoś tam jest za rogiem?
Mamy jakieś ograniczenie tego bullet time'a?
Bullet Time. Bullet. Zobacz, tam po prawej stronie jest
She wasn't
Ta figura, tak?
tak, nasza sylwetka, to jest jakby wskaźnik zdrowia.
Mhm. Mhm.
Wiesz, <laughs> czerwone to źle, czwórka to ilość painkillerów, którą mamy przy sobie. Nie wiem, czy jest jakieś ograniczenie co do ilości tych painkillerów. No właśnie tutaj tak wyglądał painkiller, zabrałem go przed chwilą, teraz mam już, widzisz, 5.
Mhm.
No tam to ilość amunicji. Tutaj mam akurat menu z bronią, jest bardzo proste, bardzo fajne. No i ten paseczek właśnie po prawej stronie, czekaj, wejdę w jakieś ciemne, tak, szary, tak, to jest odpowiedzialny za bullet time.
Ten szary, taki długi.
Oczywiście się zmniejsza za każdym razem jak, no tak, a zdobywasz w sposób taki, że na przykład, nie wiem, jesteś pod ostrzałem jakimś większym, albo dostajesz obrażenia, albo za zabójstwa.
Użyjesz. Mhm.
Więc jest bardzo prosty, łatwy, fajny system.
Mhm.
Tylko tutaj jeszcze taki smaczek.
O. Odłożył broń. <laughs>
Ta melodia, którą próbuje zagrać Max, no to jest, wiesz, motyw przewodni z pierwszej i chyba z drugiej części.
It wasn't
Zresztą było ją słychać w tym intro, gdzie
I respected Rusty,
Mhm.
Tears blood down the yell.
chleje w tej swojej melinie. I on pojawia się dosyć często. Jest ciągle klimatyczny, jest bardzo dobrze, bardzo mi się zawsze podobał i chyba można go nawet ściągnąć za free, jest udostępniony przez Rockstar gdzieś na stronie.
I started shut I hoped
I jest bardzo fajny kawałek, można go sobie jakoś ustawić <laughs> jako dzwonek czy coś takiego.
It might have been stupidity or drunkenness, or maybe both, but before I knew it, I was back taking the same risks, trying to save fallen
No i crazy shit, action.
Mhm. O.
No, to jest efektowne bardzo. I nawet nie zauważyłeś, w którym momencie zaczął się gameplay, nie?
No tak.
Jest tak zupełnie nie czujesz tego, kiedy przechodzi z jednego, wiesz, strasznie i bardzo fajnie jest to zrobione, że chyba te cutscenki są wszystkie robione na silniku gry tak naprawdę i dlatego tak to działa bardzo fajnie.
Fajne. Strasznie płynne to jest, tak? To... Nie ma... Mhm.
To jest dla mnie jeden z większych plusów tej gry, bo przez to staje się jeszcze bardziej filmowa, tak? Bo sam Max Payne w sobie, nawet w tej takiej narracji sam sprzed kilku, no sprzed 10 lat powiedzmy, by był mega filmowy, a teraz jakby to wchodzi na kolejny poziom.
Mhm.
Firing squad of muzzles.
No ogólnie fajnie się to ogląda.
Fajnie się to ogląda, tak.
No one
<laughs> Chociaż to jest dopiero jakieś 5 minut chyba, jak grasz, może trochę więcej, ale rzeczywiście fajnie, fajnie, fajnie to wszystko.
No może trochę więcej. Może trochę więcej. Działa.
Mhm.
No i w tym momencie jest... Tutorial jest wyłączony, bo już mam to za sobą, a w tym momencie pojawia się cover system.
Mhm.
Jest to nowość dla Maxa i strzelanie z
No jak fajnie.
ślepy, wiesz, blind fire za osłony.
Mhm. Ale fajna jest ta animacja Maxa. Nawet jak, nie wiem, nawet wyciąga rękę tak za mur na Blind Fire.
No. Znaczy, no pojawiają się jakieś takie, wiesz, bugi różne, że czasami w jakichś nienaturalnych pozycjach to tą rękę utrzymuje, czy coś takiego, ale no generalnie ta animacja jest niczego sobie, bardzo dobra i...
Aha.
O, zobacz, jest jakiś przyjaciel.
O, coś tam już schował się.
Chodź tu. O, chyba. No to ja sobie tutaj spokojnie dolecę. Mogę sobie leżeć tutaj spokojnie na ziemi i czekać, aż się wychyli.
O!
No, wychodź, wychodź, zły człowieku. No.
I'd done enough.
I mogę tak leżeć bardzo, bardzo długo. <laughs> Mogę tutaj, widzisz, zrobić fajne breakdance. Taki delikatny.
On jest cały czas mokry, tak dobrze widzę?
Tak, on jest przemoczony ciągle po tym, jak wyszedł z tego basenu.
Aha. Ale to jest fajne w sumie, że on jakoś szybko nie wysechł tak naprawdę i...
Fajny. No tak, i też widzisz, wstaje trochę powoli, kiedy jest gorąco, naprawdę jest jakaś większa strzelanina, robi się niebezpieczne i to jest trochę irytujące, kiedy on tak naprawdę jest stary, wiesz, i trochę te ruchy są spowolnione tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
I tak, przy sobie możesz mieć dwie takie mniejsze bronie, niekoniecznie muszą to być pistolety, w jednej może być, nie wiem, shotgun, w drugiej może być jakiś właśnie rewolwer czy coś takiego.
Mhm.
Możesz mieć dwie bronie naraz, wyciągnąłem sobie, ale jest jeszcze slot na taką większą broń.
Mhm. Mhm.
I mogę ją tak Trzyma.
Spoko, czyli całkiem niezły arsenał można przy sobie nosić.
Tak, ale tą większą broń musisz wymienić, że nie schowasz ją pod kurtkę na przykład, bo w jedynce i w dwójce miałeś mnóstwo tych broni i praktycznie mogłeś mieć przy sobie, wiesz, ze 3 shotguny, kilka rodzajów takich szybkich karabinów maszynowych, czy coś takiego, kilka rodzajów pistoletów.
Aha.
I to jest mega.
No. <laughs>
Kiedy jest ostatni typ na planszy, znaczy w jakimś tam przedziale czasowym, czy coś, miejscówka, a ostatni typ dostaje taką animację w slow-mo, taki fajny finisher i co zresztą później pokażę.
Aha, czyli taki fajny finisher.
Mogę sobie tutaj wymienić broń.
Rzeczywiście świetnie wygląda. W ogóle tak zwróciłem się uwagę, fajnie są, fajnie, znaczy fajnie, no nie wiem, czy to dobre słowo, jeśli chodzi o plamy krwi, <laughs>
<laughs> No, jest dosyć
ale są dosyć naturalne i takie...
efektownie to wygląda bardzo i bardzo ciekawie.
Mhm.
A co to jest za broń? Może tą wezmę, bo jest jej więcej. Jest chyba szybsza.
I had to move quick, or Branco's next chapter those to the worms.
Dobra, musimy naszego pracodawcę uratować.
It looked like they were taking them out through the basement.
I Max fajnie to komentuje, bo wiesz, no w niektórych grach masz jakąś, nie wiem, wielką oczojemną strzałkę, w którą stronę iść, co zrobić.
Mhm.
No w Maxie po prostu jest komentarz Maxa, nie? Trudno się zgubić na mapach, na mapie, ale jeśli wiesz, no nie wiesz co zrobić, no to Max za jakiś czas ci powie, jaki jest następny cel, jakie jest jego zadanie.
Mhm.
Czasami też komentuje miejsca, w których się znalazł, czy coś takiego, więc jest bardzo w porządku.
No fajny, fajny pomysł tak naprawdę na
Rodrigo's is too rich a prize for him to throw away.
No i widzisz, w jednej ręce trzyma broń,
wprowadzenie ich.
I knew the bad
tak?
Aha.
guys would want
A w drugiej pistolet i mega to fajnie wygląda i to jest w każdej cutscence,
as much as I did.
Mhm.
że coś takiego. I teraz mam tylko tą jedną broń. Muszę przełączyć się. O, to jest jakiś jednostrzałowy.
I ten łatwy chyba...
O, teraz właśnie niby zginąłem.
Aha.
Tylko za chwilę wytłumaczę bardziej tą mechanikę.
Mhm.
A, chodź tu. Ale to może przy jakiejś innej okazji. Na razie tutaj się spróbuję ostrzelać z typami.
Mhm.
O, i to jest, widzisz, ostatni typ. Ja przytrzymując A spowalniam czas i mogę ciągle do niego strzelać.
Jeszcze. Ojej. <laughs>
Wygląda strasznie. Puszczam A, jest trochę szybciej. Znowu przytrzymuję A, jest wolniej. I
They weren't far ahead.
Można się pobawić w reżysera.
<laughs> tak, można się pobawić w sadystę przede wszystkim.
<laughs> Sadysta, tak, to swoją drogą.
To jest lepsze słowo. Widzisz, poniosłem broń i znowu trzymają w jednej ręce.
Mhm.
To jest dla mnie bardzo fajne rozwiązanie. Nie przypominam sobie, żebym widział to w jakiejś innej grze.
Ale przez to też fajnie wygląda.
Fajnie wygląda, tak.
Wiesz, że nie jesteś typem, który tam, wiesz, ma przy sobie wyrzutnie rakiet i inne kilka ciekawych rzeczy.
Tak, schowane w kieszeni tak naprawdę.
No, to chyba nic nie wyskoczy. Teraz próbuję biec, tylko że ten bieg jest bardzo, bardzo wolny, bo wiadomo, Max już ma swoje lata.
Mhm.
Przerzucenia przeżyć i w trakcie gry pojawiają się różne takie obrazki, które są jakby znajdźkami.
Thing about being famous
Mhm.
I też odnajdujemy złote giwery, nie wiem, co one mają wspólnego z grą, ale po prostu działają jako znajdźka. Te różne takie jakby fragmenty, te rzeczy, które znajdujemy po drodze, tłumaczą trochę fabułę, tak, tego wszystkiego, co się dzieje.
Mhm. Jest dużo jakichś nawiązań do tych poprzednich części, bo ja w sumie nawet w ogóle, wiesz, nie ogarniam tak naprawdę tej całej historii, więc jedynie pamiętam, że w jedynce było coś związane z jego żoną, tak? Tylko nie pamiętam, czy ją zabili, czy on jej szukał.
Tak. Nie, została zabita już na początku, ginie.
No właśnie.
Nie wiem, ciągle mi się to <laughs> podoba. O, chyba się skończyła amunicja.
U. <laughs>
Czy są nawiązania? Są takie delikatne, ale jakoś tak specjalnie za dużo ich nie ma. Jest kilka smaczków, które może uda mi się pokazać po drodze. Już pokazałem ten fortepian, bo w poprzednich częściach też można było grać na fortepianie. I znowu takie płynne przejście teraz, nie?
Mhm.
Że nie wiesz, w którym momencie kończy się cutscenka, a zaczyna gra. Pojawiają się też miejscówki, które mogą kojarzyć się z pierwszą i drugą częścią. Jakieś takie, nie wiem, delikatne nawiązania. Generalnie nie musisz znać fabuły jedynki i dwójki, żeby dobrze się bawić grając w trójkę, bo to jest zupełnie nowa historia.
Mhm.
No i udało się. O, tutaj jeszcze nie.
W sumie ten Bullet Storm, <laughs> co ja gadam.
<laughs> Bullet Time.
Bullet Time wygląda podobnie jak <clears throat> ojejku, w Red Dead Redemption.
No, no.
Jak to tam się nazywało? Eagle? A nie.
Eagle, no nie wiem, coś to coś.
Nie, coś z I było chyba, tak?
Ale wiadomo, o co chodzi, tak?
Mhm, jakby podobne, znaczy nie, no tak no.
Podobnie działa.
Podobne zwolnienie, tylko tam była, pamiętam, inna chyba, bo tam kolorystyka wchodziła taka.
Podobnie to wszystko wygląda. Krwawa bardziej chyba wszystko.
Oho. I takie było w takim piaskowym kolorze chyba. Nie pamiętam, nie wiem, jak nazwać ten kolor.
No. Co jest jeszcze, wiesz, no akcja rozgrywa się w Brazylii, wszyscy mówią po portugalsku, znaczy nie wszyscy, dużo ludzi mówi tam po portugalsku, zdarzają się ludzie, którzy mówią po angielsku, ale no jak, i co jest ciekawe, te kwestie wypowiadane w tym języku po portugalsku nie są tłumaczone i to jest, wydaje mi się, że świetny motyw Bo raz, że Max te wszystkie efekty takie, że jesteś pijany, tak?
Mhm. Mhm.
<laughs> I tak dalej, to jest denerwujące, ale po pewnym czasie się ogarniasz i jakby widzę w tym jakby sens, dlaczego to jest tak, no bo Max jest ciągle, wiesz, jakby pod wpływem alkoholu, nawet w pracy, tak, więc fajnie to jest pokazane, a przez to, że wiesz, nie wiesz, co ci ludzie tak naprawdę mówią po portugalsku, jeszcze lepiej się chyba wczuwasz w tą postać, bo on jest w zupełnie obcym kraju, nie zna tutaj nikogo poza swoimi pracodawcami, swoim najlepszym kumplem, Passos właśnie tam jest.
I leków. Mhm. Mhm.
I wszystko jest dla niego niezrozumiałe, obce, dziwne jakieś. I fajne, to jakoś, nie wiem, jakby czujesz się trochę jak Max, nie?
Mhm.
W tej sytuacji.
Told me it was time for some R&R.
O, ja tutaj muszę...
Knew now.
To jest rzeczywiście fajny pomysł, tak? Z tym tłumaczeniem tych kwestii, no.
Nie tłumaczyłem, no. No chyba, że ktoś zna portugalski, to już traci w ten sposób na obcości. Ale właśnie zastanawiam się, jak to będzie w polskiej wersji językowej, ale o tym będziemy jeszcze mówić chyba w następnym odcinku, bo
Miejmy nadzieję, że tego nie
nie przetłumaczą. Będzie...
zmieniał.
Max jest naprawdę w ciężkim stanie.
And with that, I guess I was ready for bed.
O, sorry Max, chciałem pić za ciebie, ale nie.
<laughs> No dobry sen.
No dobry sen.
O.
I to by było na tyle. To był pierwszy odcinek.
Pierwszy, pierwszy.
Max Payne 3 na Xboxa 360.
Nie ma żadnych podtytułów. To jest plus tak naprawdę.
Nie ma, tak. <laughs> Nie muszę aż tyle mówić tego wszystkiego. A dzięki za obejrzenie, tak, przede wszystkim. Mam nadzieję, że wam się podobało, tak. Radolf był ze mną, tak? Powiedz, powiedz.
Tak, byłem.
Jak Radolf pierwsze 20 minut z Maxa Payne'a, jak ci się podoba? Trochę więcej?
No jest spoko, naprawdę to 20 minut mi się podobało.
Dobre wrażenie robi.
Bardzo dobre wrażenie tak naprawdę.
To super, podoba mi się, podoba mi się.
No.
A <laughs> ja bardzo lubię tę grę.
Mnie też. <laughs>
Chociaż no, ma swoje minusy, jak każda gra, ale będziemy o tym wszystkim mówić w trakcie nagrywania.
Wszystko wyjdzie.
Wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób zachęciłem was do kupienia Maxa, jeśli jeszcze go nie macie, musicie go kupić.
Nic się nie ukryje przed nami.
Albo po prostu do obejrzenia następnego odcinku. A więc ja byłem El Ambasadorem, wy byliście zajebistymi widzami. A na koniec dodam jeszcze, że znajdziecie mnie oczywiście na YouTubie, gdzie możecie pisać do mnie, zapraszać mnie i tak dalej, zadawać pytania, wszystko, jestem do waszej dyspozycji. A znajdziecie mnie również gdzie?
Na Twitterze.
Bardzo dobrze, na Twitterze, tak? Na Facebooku i na Xbox Live.
WQ. Live.
Tak, gdzie możemy się spotkać i pograć w Maxa, bo czuję, że będę grał w multi, bo zapowiada się ciekawie.
<laughs>
Dobra, nieważne. Kończmy ten odcinek i mówimy yo.
Yo.
Yo.